W tym momencie po zobaczeniu tego filmu zrobiło mi się trochę smutno, iż nie byłem na streamie na Twitchu, gdzie, no na Twitchu tego S C P S L-a, gdzie Hubert Moszka był na żywo i pokazywał najnowsze rzeczy, które zostaną dodane do aktualizacji. Yy, więc tak, znalazł, został mi podesłany film na tym, skrót ze streama z najważniejszymi rzeczami yy, do najnowszej wersji. Film ma dwanaście minut i przedtem obejrzałem go całego, żeby mieć pojęcie, o czym ja w ogóle będę mówić. Yy, tak sobie po prostu przejrzałem, żeby wiedzieć, które rzeczy są, mogę po prostu sobie w montażu wyciąć i tak dalej. Yy, a więc yy, w tym filmie po prostu, znaczy na streamie Hubert pokazywał rzeczy, które zostaną dodane w następnej aktualizacji do S C P S L, yy, including yy, windy. Yy, no tutaj głównie windy pokazywał. Yy, mówił o reworku yy, voice chatu. Mówił również o, jak macie tam po, po lewej stronie macie te, macie graczy wszystkich. To będą nowe ikony, będą nowe takie labele na nich yy, oraz yy, kucanie. Więc yy, mi się wydaje, że możemy już przejść do tego filmu i będę na bieżąco mówił, będą cięcia i tak dalej. Co to pomontuję. Lecimy.
So the first thing is the uh, purple tutorial. Uh, yes, that's cursed, I know. We are now working on, uh, well, actually the biggest complete feature for now is probably the elevators rework, uh, which will now support any kind of elevators. And more importantly, they're moving physically. When I get into that elevator, you can see I'm physically arriving at a checkpoint, which means if ever, if anyone is screaming and dying in the elevator, you're gonna hear them slowly fading away. Uh,
To jest bardzo fajne. <laughs> Yy, windy w mojej opinii tutaj mm, to, że już się nie teleportują, a faktycznie jeżdżą, jest akurat dobrym ruchem, ponieważ można z nimi więcej rzeczy robić. Nie wiem, co można z nimi robić, ale będą bardziej realistyczne i nie będziesz już czuł teleportacji. Tylko faktycznie będzie tak jak w I R L windzie, że po prostu jedziesz, a nie się teleportujesz. Yy, też będzie mała prezentacja, jak te windy działają za chwilę.
which is pretty, pretty much the biggest change front end, but also the ride is very improved. Like, tell me exactly where the teleportation occurs.
O, i tutaj yy, Hubert pokazuje <laughs> Hubert tutaj pokazuje, jak winda jeździ.
It doesn't. It was smooth as, as
Yy, no nie widać różnicy, po prostu wchodzisz i nie, nie czujesz teleportacji. To jest bardzo fajne. Yy,
hell because uh, there's no teleportation. I mean, there is technically a teleportation,
możemy też tu zauważyć w lewym górnym rogu, yy, że znowu będą jednostki ruchu.
Reworkowane do noclipa, y, ponieważ wcześniej były razy, teraz były jakieś, jakieś procenty, pamiętam, były, teraz jakieś inne gówno, teraz są po prostu y, jednostki na sekundę, y, które będzie można zmieniać i to jest chyba lepsze, mi się wydaje, niż to, co jest teraz. Będzie to trochę bardziej czytelne.
But for most of the ride, the, it's smoothed as uh,
Hubert, powiedz, że smooth as fuck.
as, as, as well as possible. How literally limitless the um, It's a recording, by the way.
Elevators are after the C C M rework. There is a little door uh, from the entrance zone that I could probably easily remove by some script, but I made it so entrance zone now generates in an elevator, and there is literally entrance zone, uh, well, generated in an elevator like I just
simulated. There's a system of relative positioning which is now used
move items. I can, uh, the, the elevator travel takes like ten seconds, but yeah, that is essentially it. And after, uh, like ten seconds in both directions, so it's like twenty seconds in total, um, I'm not sure actually. Uh, we are arriving, arriving at light containment zone. We were at <laughs> heavy containment. Oh, there is obviously some collision happening here, uh, but well, this is how cursed it looks from the third person perspective.
Bardzo śmieszna kolizja.
This is light containment zone, and you can see the entrance zone, just the entire entrance zone is turning and going back, um, to heavy containment zone over here. Now, isn't that cursed? <laughs>
So
No to jest bardzo przeklęte. <laughs>
there is that. Um, that that's obviously only a showcase of the possibilities. It's not, I'm pretty sure I don't, it's just to state the obvious, it's not our plan to have zones generating inside elevators, but what this proves is that we can make pretty much anything with the new elevators. We can uh, <laughs> put S C P pedestals in them and they're gonna work properly. We can, uh, like the simulate, the, the, the script literally creates a separate simulated, there's a system of relative positioning which is now used for items and players. So anyone moving inside the elevator uh, is moving relative to the point in the elevator, uh, which affected, which essentially means that anything simulating, anything, anything physics-based is based, um, is happening within that elevator. A completely separate world is literally simulated in that elevator. And I believe we made a test where we ran uh, twenty-five hundred elevators at the same time, and it didn't pose any, uh, well, with actual items floating in them, and it didn't pose any significant uh, performance drops. So
Więc odpalili test. Jeżeli się zastanawiacie, czy nowe windy będą miały wpływ na optymalizację gry, zastanawiałem się nad tym jeszcze przed chwilą, ponieważ zastanawiałem się, jak ruszające się na bieżąco windy będą musiały mieć cały czas update, nie będzie działał na nie ten system optymalizacyjny cooling.
I tutaj Hubert mówi, że odpalili na teście dwa i pół tysiąca wind w tym samym momencie i nie powodowało to spadków performance'u gry, więc najprawdopodobniej nowe windy nie będą miały takiego dużego impaktu na spadki F P S-ów i tak dalej. Ale zastanawiałem się nad tym, co mówiłem wcześniej, że cały czas będzie musiało być to wygenerowane, ale przecież checkpointy cały czas są wygenerowane i cały czas są ten, wiecie jak działa system cooling, że jeżeli jesteście w jakimś jednym pokoju, to tylko ten jeden pokój wam się update'uje, a reszta się update'uje na bieżąco, przez co nie macie spadków performance'u i ogólnie wydajności gry, jest mniejsze obciążenie procesora i tak dalej, ale jednocześnie jak macie tutaj checkpoint, to checkpointy automatycznie wam się odświeżają cały czas, jeżeli nawet ich nie widzicie i nawet jeżeli ich nie ma obok was. One cały czas się odświeżają na bieżąco w grze. Przez to jest, są one często stosowane w speedrunach. Na przykład kiedy chcecie uciec, to widzicie, obniżacie sobie trochę grafikę przy świetle, światła sobie obniżacie i grafikę trochę i możecie zauważyć, jak pokoje się ładują pod drzwiami, macie takie światło. Jeżeli się to światło lekko zmieni, to wtedy wiadomo, że to nie jest checkpoint, czyli nie jest to pokój, którego na przykład szukacie. Yy, na przykład już macie kartę zero dziewięć sześć i chcecie uciec, jeżeli szukacie checkpointa, to jeżeli pokój pod tym widzicie, że się odświeża, to skracacie sobie czas o, nie wiem, pół sekundy, ale jeżeli zrobicie tak z kilka razy, to będziecie mieli, nie wiem, pięć sekund mniej. Jest to ciekawa taktyka speedrunowa. Yy, ale tak, yy, windy nie będą obniżały w mojej opinii jakkolwiek yy, tego yy, performance'u gry. Nie będzie spadków F P S-ów większych, jest to po prostu pokój, który będzie się na bieżąco ruszał, jeżeli klikniecie przycisk i tak dalej. Podoba mi się też koncept, że będzie ten, że będzie rework voice chatu, ponieważ czasami jest on trochę mylący, czasami jest on kompletnie do pizdy. No i tyle. Czyli podsumowując, windy nie będą miały większego wpływu na optymalizację. I to tyle.
Actually, the, the new elevators are way more optimized because the previous system was just, well, bad. It was written by me.
Tak, wiemy.
So now this is my redemption. I need to make a better one. So now we can pretty much make different, like when we make, well, I guess I can spoil a little bit that if we make like a surface zone rework or something like that, we could put like some freight elevators or different kinds of elevators. We're no longer limited to a standard cubicle, uh, what is it, like two by two meters elevators.
I to jest fajne. Podoba mi się ten koncept yy, windy takiego osobnego typu, żeby była na przykład yy, większa. Ponieważ jak wiemy, windy dwa na dwa, tak jak są yy, pomiędzy checkpointami, wystarczają wielkościowo, ponieważ nie są to jakieś duże zjazdy. Zazwyczaj to są po dwie, trzy osoby albo pojedyncze S C P. Natomiast jeżeli już mówimy o gate'cie A i gate'cie B, to te windy faktycznie powinny być inne, powinny być one większe, ze względu na to, że one w samej teorii powinny być zaprojektowane dla zjazdu co najmniej piętnastu osób, ponieważ to jest domyślnie największy wave, jaki może się zrespić M T F-ów oraz yy, Rebelii Chaosu. Więc one automatycznie powinny być większe, ponieważ jest to średnio realistyczne, jeśli chodzi o yy, samą grę. Yy, I w mojej opinii fajny koncept, może coś będzie się w tych windach robiło więcej niż skakało od yy, jednego kąta do drugiego kąta, kiedy S C P cię napierdala. Yy, w mojej opinii spoko.
Speaking of new stuff, let's see the spectator. Oh, you won't be able to see the spectator because it's not working yet. Uh, okay, well, oh, now it's working. See? Uh, this is the kind of thing that you will see here. Uh, there is like a little... Oh, I can't scroll it now. But there's going to be like a little... I think when I keep spawning myself as spectator and tutorial, uh, it's gonna get more of that. No, it's not.
A więc na początku myślałem, że to jest po prostu taki recap, co zadało ci obrażenia yy, ogólnie przed śmiercią, na przed jakiś czas przed śmiercią. Ale potem okazało się, że jest to nowa lista graczy i tak ona będzie wyglądała. Będzie to mm, po prostu podpisek, yy, co to jest, czyli na przykład S C P, yy, klasa D, jakiś tam M T F, Chaos i tak dalej. Będzie ikonka po lewej stronie, po prawej stronie będą H P ki, A H P ki i tak dalej. Yy, I jeżeli tych graczy będzie za dużo, czyli na przykład będzie się ta lista ekspandowała, będzie na przykład, nie wiem, serwer na pięćdziesiąt osób, to po prostu wszystkie by się nie zmieściły, to będą one się yy, składały i będzie to trochę mniej widoczne. Yy, będą po prostu same niki, jeżeli najdziesz na jakiegoś gościa, yy, którego spektatujesz, to wtedy ci się to rozwinie. Yy, jak dla mnie fajne usprawnienie, faktycznie teraz widać na pierwszy rzut oka, yy, co się dzieje w grze. Yy, widać kto ile ma H P, gdzie są jakieś fighty, kto się napieprza i tak dalej, jakie są S C P-ki, itp. itd. Nie musisz po prostu scrollować milion razy, tylko po prostu yy, patrzysz, o taki S C P, taki S C P, pięć sekund do respa, to chociaż sobie ogarniesz, nie musisz speedrunować klikania lewego przycisku myszy. Yy, dla mnie spoko. Yy, fajne usprawnienie. O, i tak to by to, tak by to wyglądało yy, z większą ilością graczy niż tylko jedna osoba. Yy, no, fajne nawet, fajne. Bardzo mi się to podoba. Bardzo ładnie zrobione.
That's a cool concept.
Um,
Też jeżeli widzicie, to macie, macie taki, takie kółeczko przy każdej postaci. To kółeczko jednocześnie pokazuje, ile dana postać ma H P-ków. Na przykład tutaj widzicie, yy, Viper ma sto H P, tutaj Multiverse Uncle ma sześć H P i to kółeczko nie jest już pełne, tylko jest yy, małe, więc możecie na, nie musicie nawet patrzeć na H P, tylko po prostu kółeczko wam się zapełnia i tak dalej. Yy, fajne. Fajne, fajne. Yy, ogólnie bardzo podoba mi się ten rework Wind oraz yy, ten, yy, ta lista graczy, która pojawia się po lewej stronie.
on, stop switching. <laughs> Oh, and uh,
O, jeżeli graczy jest więcej, to tutaj Hubert pokazuje, jakby to wyglądało, jeżeli graczy byłoby za dużo, żeby ta lista się w ogóle cała zmieni, zmieściła yy, z takimi yy, rozwiniętymi labelami. Yy, jest to fajne rozwiązanie i po prostu będziecie widzieli, jakiego gracza ostatnio spektatowaliście i będzie wam go pokazywało yy, i to tyle.
when also I, I think that it's fair to say, I'm not sure if it's still gonna, going to be possible, but the plan is to make the actual first-person animations to play when you're spectating someone, so you don't see your camera being glued to their model and you can see their third-person animations being played from the camera perspective. But we will try to make it so the actual proper first-person animations are shown in. Oh, actually, that, that's a good that's a good idea, Sandek. Um, having that, yeah, like a C S G O mini map of the entire map showing small icons of players moving around. Honestly, that, that should be even feasible to implement, especially with the relative, relative positioning system, which can precisely tell where the player is currently located. But it could, it would
I to jest rzecz, która mi się średnio podoba, ponieważ w którymś update'cie była mowa o tym, znaczy w którymś devlogu była mowa o tym, że rola spektatora jest zbyt O P, ponieważ na przykład ludzie mogą sobie podpowiadać przez Discorda i rozpierdalałoby to w ogóle rozgrywka całą, nie byłoby już takiego samego fanu, po prostu wbijałby se trzech tryhardów i jeden by specjalnie umarł na początku rundy i podpowiadał reszcie, kto gdzie jest. I dodawanie jeszcze dla spektatorów takiej mapy jak z C S A, pokazującej level wraz z ludźmi, gdzie są, jeszcze bardziej by to rozpierdoliło i wtedy ludzie jeszcze bardziej by to abuzowali. Więc to, co było powiedziane rok temu, z... Kurwa, tylko nie pamiętam, kiedy to zostało powiedziane, ale było to, pamiętam, że było to powiedziane, że będzie, będą chcieli obniżyć rolę jakby spektatora jako takiej pomocy już yy, spoza gry. Znaczy no dalej jest w grze, ale jest taka, jest pomocy zew- ograniczenie jego pomocy zewn- zewnętrznej. Yy, I no trochę szkoda, że będą jeszcze bardziej, jeżeli byłoby to wprowadzone, to jeszcze bardziej będzie zaburzona równowaga pomiędzy normalnymi graczami a spektatorem, który po prostu może sobie tak podpowiadać ludziom. Bo tak to nawet gość, tak, jeżeli byłaby ta mapa wprowadzona, to powiedzmy jest S C P, jest dzień trzy dziewięć, jest ostatni ochroniarz i ten dzień trzy dziewięć nie wie gdzie jest, ale na szczęście ma kolega na spektatorze i jest i mu na bieżąco ktoś podpowiada, już nie bazując na pokojach, gdzie on jest, albo po prostu mu powiedzieć gościowi, no jest w tej i tej strefie, tylko po prostu powie, no skręć w prawo i on będzie w lewym rogu tego pokoju. I to będzie no średnie w mojej opinii, skoro miała być, miała być jakby mm, zbita jakby ta rola y, tego obserwatora, to teraz jeżeli byłoby to wprowadzone, to by to jeszcze bardziej zaburzyło równowagę, y, więc y, no w mojej opinii pomysł średni. Byłby fajny, a w sumie kurwa, dla komputera może, a nie, komputer już przecież to ma, <laughs> przepraszam bardzo, komputer już to ma, ale na skali takiej, że widzi tylko S C P-ki, e, więc jeżeli miał być, to nie miałoby to być wprowadzone, no jeżeli miałoby to być wprowadzone, to nie wiem na jakiej zasadzie by to działało, ponieważ w mojej opinii rola spektatora powinna zostać obniżona, e, ponieważ jest obecnie zbyt O P, <laughs> po prostu ludzie sobie podpowiadają i to jest tyle w mojej opinii.
Be able to
A i na, ogólnie na serwerach jest to bardzo denerwujące, na przykład ja na swoim serwerze mam zasadę o zakazie metagamingu, jeżeli ktoś naprawdę uprawia taki solidny metagaming, to dostaje kick albo bana z serwera, ponieważ jest to zachowanie bardzo chujowe. Bo tutaj, bo my na przykład są serwery, które są nastawione pod tryhard, są serwery nastawione pod roleplay. Ja jestem osobą, która jest ownerem serwera, który jest taki pod takie pod luźne granie, nie tryhardowanie, taki granie for fun, może jakieś śmieszniejsze akcje się odjebą. Yy, więc yy, takie zachowanie, yy, po prostu takie, po prostu, że dwóch gości wchodzi na serwer i ich siema, tryhardujemy serwer. Yy, trochę średnie, w mojej opinii. Znaczy no wiadomo, każdy ma swój też styl gry, ale są ludzie, którzy tryhardują solo i po prostu jest to już ich styl gry. Sam jestem taką osobą, że już po prostu dąży do wygranej, ale nie z pomocą y, innych osób, osób trzecich, które po prostu by weszły na serwer na spektatora, zrespiłyby się jako M T i po prostu zrejoinowały serwer, żeby dalej były na spekcie. Y, więc y, no jestem trochę tym, jestem tym trochę zaniepokojony.
Disclaimer, this is a proof of concept and it is not going to be added in the base game. It may be, but probably won't. Crouching.
Holy shit. Kucanie pod C. Jo pierdolę. Dobra. Yy, w mojej opinii crouching byłby spoko. Natomiast tak samo jak Hubert powie dalej, nie wie, gdzie to byłoby zastosowywane w grze. Yy, Jest to troszkę zbędna mechanika, ale z drugiej strony w mojej opinii bardziej yy, takie normalne jest to, że gość kuca i chodzi wolniej, yy, albo się skrada po prostu, yy, niż że sobie po prostu idzie wolniej i ma po prostu animację normalnego chodzenia. W mojej opinii powinna być za-, zaimplementowana jakaś, yy, yy, animacja, yy, skradania się z lekkim obniżeniem hitboxu i ogólnie z lekkim obniżeniem, yy, pozycji gracza, ale nie aż takie, żeby dotykał, żeby lizał kafelki. Yy, w mojej opinii mechanika fajna, powinna być, yy, zaimplementowana, ale może troszkę zmieniona. Yy, Still, yy, kucanie pod C, tak samo jak, yy, mruganie pod spacją jest, yy, rolling joke'em całego community tej gry. Yy, jest, yy, <laughs> mruganie pod spacją jest, yy, dosłownie ruchane w tej grze od samego początku. Pamiętam od dwa tysiące siedemnastego, osiemnastego, nawet w dwa tysiące siedemnastym ludzie się pytali Huberta, <laughs> czy będzie mruganie pod spacją już na streamach, na donatach, jak miał, jeszcze przed w ogóle wyjściem samej gry. Y, Więc, y, jeżeli by do... bo już mamy przecież mruganie specjalnie na przycisk, to dlaczego nie dodać, y, kucania pod przycisk? I dwa rolling joke'i by już kompletnie zdechły. Ale z drugiej strony nie bylibyśmy, nie mielibyśmy z czego się śmiać.
It now works in the game, but we don't believe that this is something this game needs or requires, and actually it may negatively impact the way it works. But yeah, now it's possible, and again, it's only a proof of concept, treated on the same level as you treated the, uh, light, the entrance zone generating inside an elevator. So yeah, like again, this is just showing off that the system, the new system is working, and do not confuse it as an actual feature. Uh,
If you also check your D Ms, Hubert, I sent you what it looks like in third person, or wh- what I saw in my perspective.
uh, <laughs> this is what it looks like in third person.
It's, it's, it's so silly.
That's really cursed, yeah.
No to jest kurwa przeklęte. Nie dość, że mamy yy, Chaosa bez maski, yy, który wygląda jak Conchita Wurst. Yy, dodatkowo jego prawa ręka się klipuje yy, w prawą nogę i sam wygląda jak małpa <laughs> z samej pozy. Yy, ta animacja kucania, jeżeli miałaby być to wprowadzona, albo w ogóle skradanie się, musiałaby być trochę jeszcze yy, dopracowana, ale sam koncept nie jest, to jest tylko kilkanaście ruchów yy, w programie, yy, w, to jest po prostu kilka ruchów w kodzie, które trzeba zmienić, więc yy, no i to tyle. Ale to jest jeszcze, jak widzicie, to jest jeszcze na starym modelu.
ponieważ będą nowe modele, które nie zostały tutaj pokazane, ale będzie najprawdopodobniej, yy, znaczy w sumie Hubert przed chwilą mówił, że kucania najprawdopodobniej nie będzie, to jest tylko koncept. W mojej opinii powinien zostać dodany, ponieważ byłoby to dość z jednej strony ciekawe, a z drugiej strony byłoby to bardziej realistyczne niż po prostu siema, klikam C i poruszam się wolniej.
Like that, because the problem with game right now is not that it's running on old scripts. The problem is that it's running on... I don't wanna blame the engine because it's our fault. Unity is a great engine if you know how to use it. The problem is we don't know how to use it. <laughs> We don't have enough people who are qualified to uh, make the game look good and optimized in, uh, in Unity, and porting it to Unreal or anything like that wouldn't solve any problems. It's just about, well, finding people who can actually optimize the game in a good way, because rendering is like eighty, ninety percent of the time. So even if we, I don't know, make the system, all the scripts fifty times faster, you won't see any significant changes to your F P S.
Yy, więc yy, dlaczego gra jest yy, tak chujowo zoptymalizowana? Tyrada. Yy, po prostu yy, nie ma w studiu ludzi, nie ma tak, nawet studio nie ma obecnie takich nakładów finansowych, które pozwalałoby im na yy, zatrudnienie osób, które byłyby obeznane z silnikiem Unity yy, bar-, na bardzo wysokim poziomie. Wiesz, sami się przyznają, że średnio ogarniają nadal <laughs> ten silnik. Yy, więc yy, w mojej opinii po prostu potrzebują finansowania i w mojej opinii to jest jeszcze tylko kwestia czasu, kiedy finansowania, kiedy gra będzie monetyzowana, ale nie będzie to w takim czymś, że gra będzie płatna, tylko ona dalej będzie za darmo, tylko będą jakieś, nie będzie paywalla, nic nie będzie opaywallowane w grze, tylko może jakieś skiny dodadzą albo coś, też yy, jakiś merch z gry. Był ostatnio omawiany na devlogu, hashtag dziewięć trzy dziewięć plushie w mojej opinii jest wymagany. Maskotka dziewięć trzy dziewięć jest nadal wymagana w grze, znaczy nie w grze, tylko I R L. Yy, szczerze kupiłbym. <laughs> Hubert call me. Yy, <laughs> I tak dalej. Yy, więc tak, oni potrzebują po prostu finansowania, ponieważ nie posiadają osób, które bardzo dobrze by znały silnik Unity dosłownie od podszewki. Yy, I to tyle. Po prostu próbują najlepiej jak się da w ich rozumowaniu zoptymalizować grę i porównując rok dwa tysiące dziewiętnasty na przykład albo dwa tysiące dwudziesty, a obecnie początek dwa tysiące dwudziestego drugiego, yy, było bardzo dużo zmian i widać, że ludzie, którzy pracują z tym silnikiem, coraz lepiej go poznają, są nowe mechaniki implementowane yy, oraz optymalizacja jest lepsza, ponieważ wraz z, z tym, jak są yy, dodawane jakieś nowe rzeczy yy, do samej gry, To znaczy są dodawane coraz to nowsze rzeczy do gry, jest coraz więcej mechanik, modeli, yy, coraz więcej efektów i tak dalej. Yy, gra jest cały czas na bieżąco, yy, są podejmowane próby optymalizacji, na przykład system cooling, który został wprowadzony w tamtym roku wraz z chyba wyjściem broni, to był z tych nowych broni, z reworkiem Parabellum. I po prostu są podejmowane takie próby, lepsze, gorsze. W mojej opinii gra idzie obecnie dobrym w kierunku, w dobrym kierunku, tylko wymaga, samo studio wymaga większego finansowania niż obecnie, bo jedyne ich obecne źródło finansowania to są może suby z Twitcha, jakieś pomniejsze, może jakieś wspieranie na kanale Northwooda by to może też dawało na YouTubie, ale to też jest trochę średni pomysł, skoro już jest taki coś jak Patronite, ale może minimalne finansowanie, bo skoro Hubert i tak cały czas pracuje z kodem na co dzień, to dlaczego nie robiłby tego na przykład na streamach? I mi się wydaje, że jak były wcześniej streamy z S L a na kanale Huberta Moszki, gdzie on po prostu programował grę i były z tego streamy, ludzie mu tam mówili, co można by dodać, dawali mu donaty i tak dalej. W mojej opinii robienie takich streamów zainteresowałoby więcej osób na może jakimś dołączeniu do samego studia, może więcej osób by zaczęło, może by się zainteresowało grą i tak dalej, a przy okazji Hubert, twój kanał jest martwy od półtora roku. <laughs> Więc no, ja z chęcią bym zobaczył e, jakiś e, stream na przykład z S L a, gdzie Hubert jest prowadzącym. E, I nie byłby to tylko Twitch, ale też może na jego prywatnym kanale na YouTubie. E, ale może streamy na Twitchu z programowania gry też nie byłyby najgorszym pomysłem. E, ale to jest już, e, to już e, nie ja jestem od tego zależny, tylko to jest prywatna decyzja Huberta. W mojej opinii byłby to nawet ciekawy pomysł.
All right, it was a good stream, everyone. And I guess see you never. <laughs> No, seriously though, um, see you on the page from beta and public beta pretty soon. And well, I hope you're gonna have a good evening, night, or rest of your day.
Yy, więc yy, tak, podsumowując, yy, windy spoko, yy, <laughs> no kucanie spoko. Nie wiem, czy więcej, więcej rzeczy tu nie zostało chyba nawet pokazanych. Yy, oprócz nowego S C P K, respienia się nowych modeli i tak dalej, to yy, nic nie zostało tutaj chyba więcej pokazane. Yy, Więc obecnie czekam na yy, zamkniętą Patreon betę, yy, która najprawdopodobniej, nie wiem, może wyjdzie w następnym tygodniu. Yy, w tym raczej już nie, yy, ponieważ patrząc na samo jakby yy, samą implementację rzeczy do gry, to w mojej opinii po prostu będzie ten. Yy, zostanie to wrzucone dopiero w... Znaczy ta Patreon beta zostanie wrzucona dopiero w następnym tygodniu, bo mówili, że będzie ona wrzucona tak najszybciej jak się da i skoro chcą w kwietniu oni wypuszczać update'a, to teraz do końca tego tygodnia, czyli sobota, niedziela, może zostanie Patreon beta odpalona albo na początku następnego tygodnia, skoro chcą wrzucić nową aktualizację jeszcze w kwietniu. Więc tak, podsumowując, windy spoko, crouching spoko, voice chat rework ok, co tam jeszcze było? A, ta lista graczy nawet spoko z takich pozostałych rzeczy, które zostały wrzucone. Wcześniej omawiałem jeszcze devloga, gdzie zostało pokazane więcej zmian, które będą wprowadzone do gry. Więc link do tego filmu macie w opisie, macie też go w prawym górnym rogu. Obecnie ja się z wami żegnam i do zobaczenia.